Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Tu Mike Lima 1379 nad zalewem w Małomicach. Jak mnie odbiera, z jakim raportem?
Klima 1379, z tej strony Oskar Sierra 509. Odbieram Ciebie 59, bardzo ładnie do mnie tutaj docierasz z tego radyjka. Proszę do Ciebie.
No to super, dziękuję Ci za łączność, 73 dla Ciebie i pozdrawiam tutaj z Małomic.
Pozdrawiam, 73, bye.
Podaję stacja Stefan Paweł 8, Karol Adam Franek, SP8 Karol Adam Franek. Tu Stefan Paweł 8, Karol Adam Franek, SP8 Karol Adam Franek.
Witam serdecznie, z tej strony Dariusz, MyKlima 1379. Jestem prezesem Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR z Żagania. Są tu ludzie z Żagania i z okolic, zajmujemy się radiołącznością i w tym kierunku cały czas zmierzamy. I chcemy zaprosić serdecznie na Małomicki Fest, tutaj nad zalewem. Będziemy tutaj ze stoiskiem i to będzie 18-20 lipca 2025. Także serdecznie zapraszamy i tak zwane radiowe pozdrowienie 73. 73!